Dzień dobry, cześć i czołem, to ja Marek i witajcie po pewnej przerwie e, z moimi vlogami. Dzisiaj jest nietypowy dzień, nie chodzi o to, że jest tłusty czwartek, choć jest to, myślę, że również wspaniała okazja, żeby świętować moje święto, a moim świętem jest to, że za chwilę, zobaczycie, e, wbijam mój tysięczny dzień ciągłej nauki języka japońskiego w Duolingo. A co potem? A potem to wam opowiem. Teraz przejdźmy do ostatniego kroku, ostatnich cyfr. I bez przedłużania hop siup. Okej, trochę nagrywam to z wyprzedzeniem w czasie, ponieważ moje wielkie postanowienie e, dojścia do tych tysięcy dni, tysięcy, tego tysiąca dni, e, było to, że em, robię lekcje, domontowuję materiał, publikuję i przechodzę w offline, czyli że przez ostatnie tysiąc dni nie miałem w ogóle okazji, żeby przejść tak zwany tryb offline. Kiedyś robiłem sobie takie przerwy od internetu, kto mnie trochę zna, to wie, że takie robiłem, nawet chyba w dwa tysiące szesnastym dzięki dobrym współpracownikom e, byłem w stanie nie logować się, w ogóle nie być w sieci przez sześć tygodni i jakby to już w moim jakby innym wideo, które się tu pojawi, karta, em, poruszam różne problemy tego, jak to jest nie być w sieci w obecnych czasach. E, natomiast wracając do Duolingo, e, moim wielkim postanowieniem było to, żeby dobić do tysiąca dni, to się właśnie udało. E, I ja się przerzucam na książki, ponieważ chcę się uczyć do egzaminu e, Nihongo Noryoku Shiken, e, poziom czwarty, mam piąty e, i egzamin jest pod, w pierwszą niedzielę grudnia. E, no i chciałbym naprawdę się certyfikować wyżej. Trochę już osiadłem na tym certyfikacie, na którym jestem, który jest tak naprawdę jak e, produkt może zawierać śladowe ilości orzechów. <laughs> E, to mniej więcej mój poziom japońskiego według tego certyfikatu jest mniej więcej taki sam. E, więc chcę się wyżej certyfikować. E, co mi dało to jakby te ostatnie tysiąc dni nauki w Duolingo. Po drodze tych tysiąca dni były w ogóle dwie wizyty w Japonii, które były oddzielone od siebie jakimś czasem półtora roku. I pamiętam, że jak przyleciałem do Japonii w dwa tysiące osiemnastym, to wtedy właśnie tam na miejscu uznałem, że Czuwaj, cześć, jestem w Japonii. Dosłownie tak jak słyszycie, naprawdę jestem w Japonii, to nie jest mój pokój. E, Dom w ogóle jest ciekawy, ponieważ ma pięć pięter i każde piętro to jest inny pokój. Inny pokój łazienka, inny pokój e, pokój, e, inny pokój kuchnia, e, inny pokój pokój gościnny, inny pokój prysznic. No po prostu oni w-, tak wąsko mieszkają w tej Japonii, że skoro y, mają takie wysokie budynki, to myśleliśmy, o rany, ile tam musi, ile tu musi być gości różnych, a tak naprawdę nie ma ich wcale, bo jesteśmy jedynymi gośćmi, bo tak jest zagospodarowanie tutaj w Tokio e, przestrzeni, żeby jak najwięcej ludzi upchać na jak najmniejszym metrażu. Tak, i to już by było słowem wstępu, ale to, co chciałem przyznać, to to, że mm, przed tym wyjazdem no, robiłem te e, różne ćwiczenia codziennie z Duolingo i myślałem, że to nie daje efektu, bo tu się w tych ćwiczeniach głównie piszę, słu-, em, słucham, czytam, ale nie mogę normalnie mówić, bo w Duolingo nie ma opcji na japoński, żeby móc mówić, chyba tylko hiszpański jest takim, że można gadać i angielski. Mm, no ale to jednak coś faktycznie dało, o dziwo. <laughs> Ja cały czas jestem zaskoczony, że to naprawdę coś dało. E, faktycznie teraz podczas tego wyjazdu mogę się jakby tak cieszyć jego pełnią bardziej, bo umiem przeczytać więcej, e, napisów. Wcześniej miałem problem z czytaniem duży. Teraz po prawdzie nie umiem na głos przeczytać to, co widzę, ale od razu jak tylko spojrzę, to wiem, czego się tyczy, em, <laughs> dany ciąg znaków, więc jest mi dużo, dużo prościej. E, i teraz już nie jest tak, że wchodzę do sklepu i biorę losowo jakiś produkt, bo wydaje mi się, że to jest to, a później się okazuje, że są jakieś niespodzianki. Tak nie jest, na szczęście. I naprawdę, e, mam, e, kupuję świadomie swoją żywność. Tak, i to jest super. Warto się było uczyć tego Duolingo i codziennie te powtarzanie i ta nauka. I byłem mega zadowolony, że jednak się zdecydowałem. A kiedy przyszła już pora na e, tą wizytę, co była w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego, e, to tam się czułem, jakbym nic się nowego nie nauczył. Nic nowego. I teraz jak o tym mówię, właśnie w tym nagraniu sobie chyba uświadamiam, że em, miałem ten taki problem, kiedy Duolingo się zaktualizowało i cofnęło jakby cały mój skończony kurs, czyli ja już tylko dobijałem, żeby mieć złote odznaki, żeby tam jeszcze bardziej to powtórzyć, to po aktualizacji oni mnie cofnęli do początku. Zresetowali moje całe wyniki trzech lat nauki I cofnąłem się w czasie do początku i musiałem brnąć od początku, od podstaw, więc jak poleciałem znów do Japonii, to e, czułem się, jakbym stał w miejscu. No i pomijając to, że lokalsi chcieli się uczyć bardziej angielskiego, więc bardziej starali się ze mną gadać po angielsku i nie chcieli gadać po japońsku, to też było <laughs> dużym minusem wtedy. Ale dobrze, co mi dało tak naprawdę ten tysiąc dni nauki w Duolingo? Mam nadzieję, że takiego mm, zaparcia w tym, żeby się codziennie uczyć. Teraz przechodzę w książki, będzie mi trudniej. W Duolingo nie chcę wbijać nowych cyferek, zależało mi na tym tysiącu, ale nie chciałbym, żeby to właśnie aplikacja, na przykład był jakiś błąd aplikacji, błąd Matrixa i miałby mi zresetować to do zera samo. Dlatego to jest moja decyzja teraz, że kończę. Ludzie mi mówią, byłoby mi szkoda, więc powiem wam tak. Mi byłoby dużo bardziej szkoda, gdyby przez błąd jakiś, na który nie mam wpływu, zresetowało mi na przykład tam z ponad tysiąca dni. A jeżeli to jest moja własna decyzja, to się nie zniechęcę do języka, ponieważ czytałem na przykład e, wypowiedź dziewczyny, która dobija tam do dwóch tysięcy dni w Duolingo i był jakiś problem aplikacji i ją wyzerowało i straciła jakiekolwiek zainteresowanie językiem. A ja nie chcę, żeby tak było z, z japońskim. No i dlatego jest taka ta e, moja decyzja. Ale znalazłem sobie inne jakby zajęcie, jeżeli chcę wbijać tam streaki, czyli te ciągłe dni. E, I e, zainstalowałem sobie aplikację Free Rice, która jest chyba z UNICEF-u. E, I tam generalnie odpowiadając na pytania w quizach, e, mogę zdobywać tam miseczki ryżu dla biednych dzieci. Więc ja sobie już to od jakiegoś czasu e, próbuję. Ogarniam te testy i bo i tak się trwoni dużo czasu w ciągu dnia, naprawdę, więc już nie gram żadne gry na telefonie, tylko odpalam te quizy i zdobywam miseczki ryżu. E, I tam też można zdobywać te streaki, żeby tam sto dni, ja sobie chcę spróbować zdobyć dwieście, ale to zobaczymy, jak to pójdzie. Najpierw fajnie by było dobić choćby do, nie wiem, trzydziestu dni z rzędu, nie? Takie początki zawsze są. Um, No, a z Duolingo um, jedyne, co mi tak naprawdę w, teraz w perspektywie czasu dało, to jest to, że czytam szybciej japońskie znaczki. Ale chodzi o hiragana, katakana. Jeżeli ktoś się zna, to będzie wiedział, o co chodzi. To to zdecydowanie szybko umiem teraz już czytać, a wtedy no, to, to było takie trochę męczenie. Um, ostatnio też właśnie jak miałem te takie już... Mm, w moim dziewięćset dziewięćdziesiątym dniu postanowiłem, że zrobię jakiś taki strasznie daleki rozdział, który mam odblokowany taki daleko, daleko i w znaczkach nic nie umiałem z tego przeczytać, ale ze słuchu zrobiłem perfekcyjnie cały rozdział. <laughs> Więc to też jest takie, że bardzo się dużo słuchałem w ciągu tych tam tysiąca dni japońskiego z japońskim No ale z pisma i z czytania znaków jestem beznadziejny i dlatego się właśnie przenoszę na książki, żeby to już praktycznie ćwiczyć, a nie tylko dotykać palcem w aplikacji i, i ciężko powiedzieć, czy robię progres, czy nie, więc no takie, takie to moje postanowienie. Um, I jeżeli ktoś z Was planowałby uczyć się z Duolingo to i chciałby dobić do takich wysokich liczb, to na pewno polecam Wam sobie wykupywanie Streak Freeza, ale nie dlatego, żeby z niego korzystać, tylko dlatego właśnie, żeby zapobiegać temu błędowi Matrixa, który może się wydarzyć z uwagi na serwery Duolingo. Ja tylko do tego wykorzystywałem w ciągu tych tysiąca dni, ani razu nie użyłem Streak Freeza, ale jak przekraczałem na przykład strefy czasowe, właśnie lecąc do Japonii i wracając, to nagle pod koniec tygodnia, mimo że miałem full nauki, to nagle mi się robił niebieski płomyk w środku tygodnia, zawsze na środy, że tego dnia się podobno nie uczyłem i wykorzystałem Streak Freeze, więc myślę, że to wina tego, że oprogramowanie nie ogarnia, że ktoś może przekroczyć aż tak bardzo strefy czasowe. No i jak wracałem, to dokładnie to samo pod koniec tygodnia się zrobiło, że mi pokazało, że się tego dnia nie uczyłem, a przecież właśnie jak przekraczałem strefy czasowe, to się szczególnie uczyłem, bo się bałem, że mi prze-, przegapi ten, tą moją dobę, więc nawet więcej tego robiłem. Więc do tego polecam Streak Freezy, ale jeżeli ktoś jest taki jak ja, że uważa, że to nie fair, żeby używać pauzy, a później mówić wszystkim, że się robi od tysiąca dni, ale po drodze było na przykład dwadzieścia dni przerwy i się wykorzystywało tę walutę wewnątrz aplikacji, no to wiecie, hello, nie? To już według waszego własnego sumienia i czy chcecie mówić ludziom prawdę, czy wciskać kity. No. I jak dzisiaj będę świętować, to przejdę w tryb offline. Do poniedziałku sobie robię tak zwany internet detox. Ehm, no i właśnie ten, i właśnie dzisiaj świętowanie będzie moimi japońskimi łakociami. Postanowiłem, że będę vlogować z tego momentu, bo to nie jest digital detox, jak to się nazywa, czyli nie robię sobie przerwy od cyfry, cyfrowych rzeczy, tylko po prostu z internetu, bo nie mogę już czytać większości rzeczy, strasznie się denerwuję i muszę się trochę wyciszyć i skupić też na sobie. Mm. E, więc no taki mam plan, mam sobie zachowałem różne rzeczy, ale to o tym już będzie w tych vlogach i myślę, że jak dobrze pójdzie, to może nawet we wtorek za tydzień albo w czwartek zobaczymy. E, opublikuję vloga z tego czasu, jak to było poza internetem. No, więc teraz staram się jak najszybciej właśnie wszystko ogarnąć, żeby się wylogować.
E, moi różni tam współpracownicy przy różnych rzeczach, które miałem, wiedzą, że nie będzie mnie w sieci. Dalej można się ze mną kontaktować telefonicznie, to nie tak, ale w sieci nie będę. Wszystkie rzeczy, co w sieci miałem załatwić, załatwiłem, więc no, tyle. Więc no, hmm. Może mam do was pytanie, niekoniecznie o nauce języków, bo to uff, dużo takich zadaję pytań, które ciężko się do nich odnieść. Dzisiaj jest tłusty czwartek, więc może pochwalcie się, ile pączków zjedliście, albo czy jesteście z ekipy e, pączki z różą, pączki z marmoladą, pączki, które nie przypominają pączków, ale wszyscy nazywają to pączkami, a jest to na przykład słodka bułka z jabłkiem w środku i kokosem na wierzchu, czy może jesteście z team faworki. I no. Dzięki, że dotrwałeś, dotrwałeś do końca tego odcinka. E, I widzimy się w kolejnym tygodniu. Do zobaczenia. Czuwaj, cześć, czołem. Pa.